Czekaj. Już no.
Osiema, Arold. Kurde, to ja, Arold, ty jesteś Grzesiu.
No, ej, ale.
Co? Totalnie nie rozumiem, a w sumie nieważne. Witaj w domu, Grzesiu. Co myślisz o mojej chacie?
Spoko, tylko że wygląda jak piwnica z 1700. Pomysł zbudowania jest tak głupi jak przebranie się jako żyrafa na dzień piżamy.
Aha, okej, Sigma. Tylko nie budź mojego starego.
Dobra.
Ej ty.
Co?
Więc chciałbym na chwilę ci coś pokazać. Ho na górę.
Što?
Daj rękę.
Okej. Ej, ej, ej.
Jak ty gadasz? Przecież jesteś zrobiony tylko z skóry. Bo sprzedałem resztę do dark webu, żeby...
Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora trajna.